Siema, witam was w kolejnym odcinku z Cobblemonów. <clears throat> Ja jedynie co zrobiłem tutaj poza odcinkiem, to zawalczyłem, żeby nie powiedzieć coś innego, z jednym Pokemonem. Jednego Pokemona skitrałem, <laughs> tak żeby go później móc złapać. I no, i tak wyszło. Dobra, tu jest centrum Pokémon. Tu są... <clears throat> Niam, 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 niam. O, jakie smaczne, o Jezu. Subcia. <clears throat> Tu jest kolejna część wioski. Trzeba ją zwiedzić, zobaczyć co, gdzie, jak, po co, na co, w jakim celu. I w przypadku... O Jezu, chodź tu. Walnij go tam. O, dobra. Ember. Ha! Pieczony kur... Ej, halo. Powinien lecieć pieczony kurczak, a nie jakiś zwykły. 37. Chyba nie chcę zawalczyć. Bo wiem, jak to się skończy. Tu nic nie ma. <clears throat> Tutaj wchodzimy. Uuu, cisza. Siup. A, to mój. Myślałem, że to jakiś dziki. Dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły, jak to mówią. Boże, ja pamiętam to aż z przedszkola jeszcze. Patrzcie, takie głupoty zapamiętam, nie? Ale wzory skróconego mnożenia to nie. <laughs> O, siostra Joy. Ale pani pięknie w tym pertyszku. Dobra. <clears throat> Ja zrobię dzień. No. No. Już nie masz łóżka. Dobra. O, Zigzagoon. Tylko to jakaś inna forma. Ja już się gubię. Bo to jest galariańska, alolańska. To już są. Nie. Fight. W ogóle, Boże, ja się naprawdę coraz bardziej stary robię. Ponieważ dosłownie dzisiaj braliśmy doniczki i musieliśmy schować. Jakby, no wiecie, no zima idzie i może akurat w tym roku przyjdzie jakaś zima.
Żyjemy w Polsce, więc takie mieszane uczucia mam, ale no. <clears throat> No ale schować trzeba w razie czego. No i ja chowam. Biorę doniczki, tam przenoszę. Jezu Chryste. O, lamus. Prawie zginął. No i dosłownie ostatnia partia mi została do przeniesienia. Jak mnie zaczął kręgosłup boleć, to Jezu Chryste. Nie wiem, co ja zrobiłem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale zrobiłem. I teraz przez cały dzień mi boli kręgosłup. I to nie tak, że lekko, tylko nie mogę się praktycznie ruszyć, bo jak mnie coś łupnie, to ja po prostu płaczę z bólu i mam ochotę sobie ten kręgosłup wziąć i wyrwać tak po prostu. O nie, czy on... Samodestrukcja? Mhm. Ale wygraliśmy. Hej. Jakieś plusy. No. Tu. Imbir. No, jak ty żyjesz? No. Tu. Tak to się robi. Dobra. Uleczyłem se Pokemona. Bo to nie są Pokemoni, tylko Pokemona, dokładnie Cobblemon. Dobra. No o. Próbujemy. No, spoko. Okej. Biją mnie. <laughs> Oni mnie biją. <laughs> O! Staravia z tego będzie bodajże. Nie pomyliłem nazwy. Hej, nie chcę podejść do jakiejś skałki, czy... Hej, jest. Jaki frajer. Został zamknięty. Jest. Dobra, ty... Szósty, dobra, to dawaj. Fight. No nie.
Tu był gdzieś kolejny. O. No. O, mi wybombił. O ty. Zrób tak, żeby się poślizgnął. Dobrze. Good job. U, dwa levele dostałaś. What the hell? Muszę komentować? Dobra, teraz jak? O, Jotką się odpala mapę, okej. O, M-ką, dobra. O, i tu mam Evolve. Dobrze. O. Myślałem, że to mi jakoś pokażą. Czy coś. Ale plus taki, że przynajmniej mamy już Charmeleona. A mi fangę w nos strzeliła. Tu. Nie, ja chcę stąd uciec. Dzięki. Chodź tu. No chodź. Uuu, Fletchling. Ej, no dobra, ja chcę wziąć sobie jakieś pokebole, no. Dajcie mi pokebole jakieś, no.
<clears throat> Świetnie. Dobra, ja sobie wezmę tak, no, 16-20 pokeboli, żeby móc coś zacząć łapać, bo ja w ogóle nie mogę znaleźć nic. Gdzie ja mogę tu znaleźć pokebole? Tak na dobry start sobie tylko wezmę. Tylko najpierw odkryję, jak tu zdobyć jakieś komendy. Dobra, w międzyczasie się zrobiła noc. Wziąłem sobie 19 pokeboli, bo ja też chcę sprawdzić, jak one działają. Czy mogę je tak normalnie też rzucić, czy nie? Boże, czy nienormalne? Nie, nie, nienormalnie. Nienormalny to ja jestem. <laughs> Aha, nie ma co zamykać, bo znikają. Jest szósty gołąb. Tum, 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 tum. No, dawaj. Nie. A nie, dobrze. Leciał. <clears throat> Dawaj, dawaj, no już. <clears throat> Ostatnie. Ha, i nieugotowany kurczak. Aha, bo ten niebieski pasek to jest mój exp. Dobra. Warto wiedzieć. Tym, tym, tyru, tym. Tu nie ma zbyt jakichś rzeczy. Dobra, muszę tamtą iść tak tę stronę. Mi się wydawało, że stamtąd to ja wracałem. Znaczy szedłem. Znaczy przychodziłem tu. No trudno. Najwyraźniej nie. A nie tak, tylko ja zrobiłem taki... Zrobiłem. Wezmę kilka owiec.
Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Boże, ci co mi proponują, żebym w Skyblocka pograł. Tylko troszeczkę za mało rzeczy, za mało rzeczy, no. Niestety za mało rzeczy. Caterpie. Butterfly, no nie wiem, czy ci. Jaki skurwysyn. O, jaki duży poziom. Skurwysyn nie dla mnie. O Jezu, jak ona słodko świeci. Ale słodziak z niej. O, Wulu? Wstawaj. O się mnie lampi. Ja uciekam. Na, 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 na. Uuu. Jaskinia. O Jezu. A w jaskini jest ten, którego ja chcę. Dowiecie się w swoim czasie. Nie. Dobra, schodzimy. Uuu. Ja mam za słaby kilof na razie na to. Dobra. Wiecie co? Ja wam powiem tyle, że zwiedzenie tej jaskini odstawimy na kolejny odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, nocy. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa.